Szukasz biura rachunkowego z Warszawy? Mam dla Ciebie ciekawą opcję. infakt to biuro rachunkowe, które zapewnia Ci pełen komfort. Nie musisz do niego dojeżdżać, aby dowieźć faktury. Jak to możliwe? Otóż infakt wysyła do klientów kuriera, który w cenie księgowości raz w miesiącu odbiera od nich dokumenty i dowozi je księgowym. Do wyboru jest też druga opcja, czyli skany. Wtedy przedsiębiorca sam skanuje dokumenty i wgrywa je do aplikacji infakt. W obu wersjach klient biura oszczędza czas, no i pieniądze. Oczywiście księgowość w Infakcie to rzetelna obsługa przez biuro rachunkowe, prowadzenie K P I R, obliczanie podatków, składanie deklaracji, a także reprezentowanie przed urzędami i ZUS-em. Z Infaktem masz pełen komfort, skupiasz się na biznesie, a nie na formalnościach. Do tego masz stały dostęp do serwisu infakt kropka p l. Wystawiasz w nim faktury, sprawdzasz kwoty podatków i składek ZUS, a także pobierasz skany kosztów. Wszystko pod ręką na dowolnym komputerze z dostępem do internetu. infakt to biuro rachunkowe, które doceni każda firma z Warszawy, której zależy na oszczędności czasu, no i na komforcie. Najlepiej więc, jeżeli zajrzysz na stronę i sam przetestujesz biuro rachunkowe infakt.